Halo, halo, dzień dobry, z tej strony ponownie ja, a dzisiaj omówię <laughs> to, co nareszcie nadeszło. Nadeszła ta chwila. Nowy Broly i kolejna E Z A, więc <clears throat> zaraz przejdę do szczegółów, y, tylko tutaj sobie to rozplanuję. Dobra, jak widać, to są newsy, które są w grze. Y, Patrząc od tego miejsca, bo top grossing już było, no, z opóźnieniem kilka dni, bo niestety u nas to nie działa jak na Japońcu jeszcze, ale okej. Ale w ogóle kiedykolwiek będzie działać. Yy, I tak, tutaj będzie nowy stage. Jak najbardziej. Nie ma problemu. Tu jest tutaj napisane co? Nie. Ale okej. Okay. Tutaj będzie E Z A do Tech Bio Broliego, który, no, mam nadzieję, że będzie ok. Ja jestem fanem gęstego Brolasa. Tutaj w tym evencie ze story, co tam był ten Paragus, będą dostępne teraz y, orby, o ile się nie mylę. Jak wejdziemy dokładnie, mamy do Paragusa i mamy do tego Int Trunksa, więc w sumie dobrze, że mu orbów nie dawałem jeszcze jakoś. Y, I w ogóle ten Trunks będzie miał później jeszcze fajną sprawę później. Y, ale okej. Tutaj kolejne rzeczy, kolejne itemki. Zgaduję, że nowe właśnie skill orby. Więc no, zawsze coś. Lubimy skill orby. Nowe story, więc z nowego story też się to nieco robimy D S-ów. I Prime Battle L R K Bio Broly, więc y, jestem zachwycony. A E Z A jest to właśnie oto ta karta. Y, tylko sekundę, muszę sobie zerknąć y, u siebie. Wróćcie, że muszę przeskrolować, okej. Okay. Dobra. Zacznę od tego, albo nie, zostawię ich później. Na początku Bio Broly. Bio Broly, ten tutaj jeszcze nie widać jakie ma rzeczy, ale widać jakie ma kategorie. I jego L R K ma jeszcze Big Bad Bosses, więc nieźle. Ma Resurrected Warriors, Movie Bosses, Uncontrollable Power i Artificial Life Forms. Jego liderami dwieście procent jest tych dwóch panów. <clears throat> Nie posiadam ani jednego z nich. Więc w sumie i tak chyba jego E Z A wyjdzie, jak już mnie nie będzie przez tydzień. No cóż. No ale dobra, mniej więcej tak kategorie by wyglądały. W sumie wi- będzie widać później, w sumie do tego przejdę. Tutaj mamy animację, pozwólcie, że sobie tutaj <laughs> pauzuję i puszczę.
No niestety Active Skill nie wygląda już aż tak świetnie, jak y, powinien, przynajmniej na moje. E, no ale dobra, przejdźmy do szczegółów. E, to będzie L R K z Prime Battle, więc tam trzeba będzie sobie trochę wyfarmić tych medali i tak dalej. No i widać, będzie miał E Z A, na to wychodzi, bo ma tutaj super atak dwadzieścia pięć e, i statystyki, no okej, nawet okej H P bym powiedział. Not bad. E, I jest liderem do Uncontrol... A, jeszcze jest e, Extreme fizyczny. E, Uncontrollable Power, staty sto pięćdziesiąt i Ki plus cztery, więc ok. E, Linki, Big Bad Bosses, Saiyan Lineage, Berserker, Prepare for Battle, Fear and Fate, Shattering the Limit, Legendary Power. Dlaczego inne Brolasy nie mają Big Bad Bosses? Nie mam pojęcia. Dlaczego tylko Gęsty Broly ma? Nie mam pojęcia. Może nie mieli, nie wiedzieli, co wrzucić, i postanowili, ej, dobra, wrzucimy Big Bad Bosses, może będzie się nadawać do mu. Nie, na pewno tak nie pomyśleli. No ale okej. Yy, dobra, jego pasywka. Aktywuje intro raz yy, i Ki plus osiem do dziesięciu randomowo na początek tury, leczy dwadzieścia sześć procent H P na koniec y, tury, więc okej. I robi dodatkowy super atak przez cztery tury. E, od wejścia, jak jest inna postać Uncontrollable Power e, w teamie. Także no powiem nieźle. Boosta ma niezłego na ten start, bo leczenie solidne e, i superka, okej. No i dobra, e, Ki plus trzy, wysoka szansa na kryta. Spoko. E, atak def sto osiemdziesiąt procent, redukcja obrażeń trzydzieści procent, kiedy robi superkę, redukcja obrażeń trzydzieści procent, jeżeli wszyscy w turze są Uncontrollable Power, więc ma już sześćdziesiąt procent redukcji. I jak widać, to nie jest karta raczej na pierwszy slot, ponieważ tutaj jest kiedy robi superkę i nie będziemy mieć wtedy tego trzydzieści procent. Mm, dobra, tutaj było. Dodatkowa szansa na kryta plus sześć do trzydziestu procent i kolejna redukcja obrażeń plus sześć procent do trzydziestu z każdą minioną turą i startując od siódmej tury yy, od wejścia postaci, tak, tak. E, redukcja obrażeń minus sześć procent każdą turą Nie więcej niż trzydzieści. Więc no powiem, ciekawa karta. Ciekawa. O ile się nie walnąłem, bo się skupiłem na gadaniu bardziej po polsku, to nieźle. E, Ma Active Skilla, który no niestety moim zdaniem jest dość krótki i no właśnie nie ma tutaj Giant Form, Giant Forma, Giant Forma, nie pamiętam, jak się to powinno wymawiać. To by miało jeszcze dodatkową kategorię i by było fajniej, ale no cóż. E, dobra, może być aktywowany, jeżeli wszyscy w tej samej turze są Uncontrollable Power, startując od szóstej tury. Okej. Od wejścia postaci, nie od walki. E, Massively Raises Attack e, i Ultimate Damage, Garda i wszystkie wszystkie ataki na gęstego Brolego idą. Okej. Ciekawy active. Ciekawy, ciekawy. E, Super atak efekty to jest Greatly Raises atak na jedną turę. E, Colossal Damage, Lower Attack. To pakujemy od razu, testujemy go na Gogecie. <laughs> Ale dobra. E, tutaj z kolei jest inny super atak. E, Ultra i w dodatku. O, dobrze gadam. E, Greatly Raises Attack Def na jedną turę. Robi Mega Colossal Damage i tyle. Dobra, e, także poczekajcie sekundę. Zresztą. Dobra. Mm, to te sobie zakładki z Brolim wyłączę już. E, to ci panowie, oni dostaną E Z A. No i tutaj jest właśnie, e, chciałem pokazać, jak to wyglądało mniej więcej przed E Z A. Bo mianowicie tutaj mamy liderów dwieście procent. To się nie zmienia, spokojnie. E, jest nowy Gohan, no liderów ma spoko. E, ale jeszcze trzeba pamiętać, że ta karta ma unit super attack, e, który może być aktywowany, jeżeli jest Trunks albo Goten, albo jeżeli jest Krillin w teamie. Trunks, Goten w rotacji. E, w tej samej turze. Więc e, no. Powiem, że ciekawie. Jeszcze mają Active Skilla, który tutaj robi nam gwarantowanego dodge'a i daje ki plus sześć. Więc nice. Może być aktywowany, jeżeli jest inna postać Trunks albo Goten w tej samej turze. E, od trzeciej tury od początku walki. Więc y, no powiem, ciekawie. Ciekawie, może oni będą mieć jakieś zastosowanie y, teraz jeszcze trochę. No ogólnie te Sapeza były fajne, fajne. Nie korzystałem z nich jakoś bardzo, ale były solidne. Dobra, ja sobie na sekundkę spauzuję i wezmę najemczowniki, wejdę i tam pokażę statystyki i inne. Sekundę.
Dobra, y, już jestem na Jamczownikach, na który was serdecznie zapraszam. Y, dziękuję panie Piwocie i Blader za działanie, za robotę, za tłumaczenie i obliczenia. Y, no i zaczniemy sobie od Blader. Y, także leader skill to jest Gifted Warriors Kamehameha, Ki plus trzy, H P Attack Def sto siedemdziesiąt procent. Super Attack Effect to jest y, Raises, Greatly Raises Attack Def na jedną turę i robi immense damage to, przeci tu przeciwnik. Tak będę mieszać y, polski z angielskim, to będzie super. Y, Greatly Raises Attack Def. <clears throat> Greatly to było to o pięćdziesiąt procent, o ile się nie mylę. Robi immense damage to enemy, to przeciwnik. <laughs> I zwiększa sojusznikom atak def o trzydzieści procent na dwie tury, więc y, naprawdę spoko. E, podoba mi się to. E, tylko no to musi być unit super atak, a to jest y, to, o czym mówiłem, że potrzebujemy Gotena, Trunksa albo Krillina w teamie. E, Okej. No i dobra, tutaj jest już y, pasywka. I plus trzy, atak def sto procent, dodatkowy atak def sto pięćdziesiąt procent, kiedy robił superkę. Great chance na y, atak def sto procent, great chance na kolejny atak def sto procent. Y, także no ciekawie, takie dwa osobne progi. Okay. Wysoka szansa na dodatkową superkę. Niestety to nie jest y, dodatkowy atak, który ma szansę na superkę. Okej. Tak. Wysoka szansa, e, boże, nie wysoka, po prostu y, high chance na kryta. Y, to był... To było czy... Dobra, mniejsza z tym. E, tutaj później medium chance to było już trzydzieści procent na dodge'a. Dodatkowy atak def dwadzieścia procent do stu i szansa na dodge'a z każdym... E, chwilę. Atak including super plus dziesięć procent. A, dobra. Ach, jakoś sobie źle przeczytałem. Dodatkowy atak def dwadzieścia procent do stu i szansa na unik plus dziesięć procent do pięćdziesięciu z każdym otrzymanym atakiem lub unikniętym. To jest moim zdaniem świetna sprawa. I tutaj jeszcze szansa na kryta i redukcja wrażeń trzydzieści procent, jeżeli wszyscy w tej turze są Kamehameha. Więc no powiem tak, karta uniwersalna yy, dosyć, raczej nie na, na pierwszy slot, no ale mają mają additionale, mają staty, to zaraz zobaczymy dzięki pivotowi. Mamy jeszcze Mamy unik, mamy kryta, mamy additionale, no piękna sprawa. Jakiego builda im dam, jeszcze nie jestem pewien, ale chyba głównie dodge, żeby tam bezpieczniej przejść przez te pierwsze tury. Dobra. E, no i tak mniej więcej wyglądają kalki. E, no, tutaj możliwe, że czeka E Z A i raczej będzie E Z A. E, nie patrzyłem w szczegóły. No i to poczekajcie sekundę. E, tutaj, jak wezmę sobie, wejdę. Mm, tak. Can be Extreme Z Awakened. Może być. Będzie E Z A. E, szybko. No i to mniej więcej wygląda w ten sposób. E, jak to Pivot tutaj obliczał. Jest zbyt ciekawie, osiemnaście i tu, tu, ale ma tą swoją redukcję. No i po prawie sześć milionów. No i tutaj mamy tu nasze karty Gotena i Trunksa. Eee, I tak, tutaj jest rozpisane, jak to wygląda. Eee, na start tury sto dwadzieścia sześć, później to, tu, tu, tu. Tak, bardzo wyraźnie i godnie czytam. Także, no tutaj mamy na początku def, z którego mamy szalone pięć linków. Eee, I w takim odpowiednim momencie, jak już są y, nastakowani pasywki, to już mogą mieć po dwa miliony defa, więc y, okej. I można do tego, jak macie team odpowiedni, dołączyć e, redukcję obrażeń trzydzieści procent i sporą szansę na dodge'a, więc fajnie. E, I jeszcze tutaj atak, który wygląda tak: dziewięć milionów, trzynaście i sześć, osiemnaście i jeden. A tutaj jest y, jako wymaksowany po pięciu atakach unikniętych albo parwanych. E, także no damage będą robić niezły. Więc y, no po prostu coś y, pięknego. I w sumie poczekajcie sekundę, zerknę, co tam piszą. I pamiętajcie, zawsze was zapraszam na Discorda. Jesteście mile widziani, jak najbardziej. Dobra, jeszcze na sam koniec wspomnę o tym, jak e, no, jak, no jak sprawa wygląda. Nie dostajemy jakoś dużo E Z A podczas tej celebracji. Można by było wpakować S T R Trunksa, można by było y, wpakować y, tego y, fizycznego Gohana z y, kinówki właśnie. Co tam jeszcze było? No kilka takich kart jest. A jakbym pomyślał dłużej, to też by się coś y, znalazło. No ale dobra, y, głównie chodziło mi o te dwie karty i o tego pana. Jest na banerze z Brolim. Jest na banerze z Brolim. Yy, Boże, on był Int. Nie wiem, już mi się pląta, bo ostatnio Dokkana mi się średnio gra. Yy, jest na banerze i nie ma jeszcze zapowiedzianego Seza, a byłoby to naprawdę mile widziane, bo zazwyczaj jak y, są banery, to Ta, te, koń, te końcowe karty to zazwyczaj taka podpowiedź, takie o, patrzcie, oni dostaną E Z A. No i temu jeszcze nie zapowiedzieli. Mam nadzieję, że jeszcze podczas tej celebracji to zrobią. No ale dobra. E, myślę, że mniej więcej wszystko ok omówiłem, więc dziękuję za oglądanie. Widzimy się następnym razem. Możecie zostawić suba i tam łapkę. O Discordzie to gadałem, ale i tak wspomnę, że możecie wbić. I do następnego. Ever, ever.